Żyjemy w tętniącym życiem wszechświecie i nauka dbania o nasze pole energetyczne jest niezbędna dla naszego dobrego samopoczucia. Matka Natura w swojej nieskończonej mądrości obdarzyła nas wspaniałymi narzędziami, dzięki którym możemy się chronić. Dzisiaj przedstawiamy 5 najpotężniejszych kamieni, które pełnią funkcję strażników Twojej energii. Na piątym miejscu mamy kwarc dymny. Ten kamień jest jak kotwica w ziemi, rozpuszczając negatywną energię i pomagając zachować równowagę w chwilach stresu. Numer 4 to kwarc kryształowy. Znany jako mistrz uzdrawiania, ten kryształ nie tylko oczyszcza i chroni, ale także wzmacnia energię każdego innego kamienia, którego używasz razem z nim, tworząc wokół ciebie tarczę światła. Na trzecim miejscu znajduje się ametyst. Czy czasami czujesz, że chłoniesz zbyt wiele od innych? Ametyst to niesamowity transmutator. Przekształca negatywne wibracje w energię miłości i chroni umysł przed wpływami zewnętrznymi, przynosząc spokój i duchową jasność. Srebrny medal na drugim miejscu trafia do obsydianu. Ten wulkaniczny kamień to nieustępliwa tarcza. Działa jak lustro, które bezpośrednio odbija każdą gęstą energię lub atak psychiczny skierowany w Twoją stronę, zapewniając Ci bezpieczeństwo. I po pierwsze, najwyższy strażnik, czarny turmalin. To najdoskonalszy obrońca. Absorbuje negatywność niczym gąbka, od napięcia elektromagnetycznego z urządzeń elektronicznych po złośliwe intencje. Noszenie go przy sobie to jak osobisty ochroniarz energetyczny 24/7. Polub film, udostępnij go i zasubskrybuj nasz kanał.